Kolejna część styczniowej audycji o tym, jak sektor korporacja wydawnicza przekształca się w multimiliarderową korporację budowniczą. I dzięki czemu jest to możliwe. Posłuchajcie, bo to jest naprawdę szokujące.
Construction of our new world headquarters in Warwick, New York. Hundreds of volunteers arrive every week to help out, all with a variety of construction skills.
I to jest ciekawe, bo ogólna zasada w organizacji jest taka, że nie, nie powinno się dokształcać i zdobywanie wyższego wykształcenia czy jakichkolwiek takich mm, lepszych umiejętności typu inżynieria czy coś jest niewskazana, żeby to zdobywać, ale wykorzystywanie takich ludzi do własnych celów jest jak najbardziej w porządku.
But one may ask, with so many people needed, how do we find the right people for the right job?
Czyli jak znajdujemy niewolników do wykonywania bezpłatnej pracy?
The answer is Warwick Construction Groups that have
Widzicie, mają własne specjalne brygady budowlane, które pracują bezpłatnie i na własny koszt wszystko robią, a wszystko, co oni budują, jest własnością Towarzystwa Strażnica. Nikt nie ma innego do tego prawa. To jest świetny biznes. Jak ja bym miał firmę budowlaną, zatrudniłbym sto osób za darmo i to, co oni budują, to ja z tego tylko czerpię zyski, oni nie dostają nic z tego i nie mają nic z tego. To jest po prostu zwykłe oszustwo. Ale jeżeli obie, o, i złodziejstwo, jeżeli obtoczysz to yy, wątkiem religijnym, to wtedy ludzie będą gotowi to wszystko robić dla ciebie, nie?
been set up all over the country.
The Warwick Construction Group is basically a staffing agency.
Widzicie, to sami powiedzieli, że to jest agencja zatrudnienia. Więc dlaczego Świadkowie Jehowy nie płacą podatków z tego? Skoro oni działają na zasadach agencji zatrudnienia. Ktoś jest zatrudniany, wykonuje jakąś pracę, ale nie pobiera i nie dostaje za to żadnego wynagrodzenia. To jest bandytyzm i złodziejstwo.
Local brothers are given the task to find and assess the construction skill level of volunteers and then forward that information to the branch.
At that time, we were working with eleven R B Cs, roughly twenty-five thousand volunteers. How were we gonna contact them? Well, we sent over two hundred thousand emails looking for skilled volunteers in various trades. Then we hit the road, thirty different locations around the state, and interviewed everyone that was interested in Warwick.
Don't you think that it's even amazing that Jehovah assigns humans to do the work for him?
<laughs> I to jest właśnie to, to jest ten bezwstyd tej organizacji, że to Jehowa potrzebuje tych ludzi do pracy, żeby budowali nową siedzibę Świadków Jehowy. No, masakra, nie?
And he calls us in First Corinthians three, verse nine, he calls us fellow workers. What a beautiful expression. And what we find is everybody wants to go tomorrow. And they're so willing to go, to spend their own
I są naprawdę chętni, gotowi wydawać własne pieniądze,
money, to sacrifice
poświęcić czas, zapłacić za samolot, zrobić wiele innych rzeczy, tylko żeby jechać i za darmo robić na korporację w Nowym Jorku. Jeżeli ktoś jeszcze ma wątpliwości, że to jest, że Świadkowie Jehowy są sektą, to po tym nie powinien mieć żadnych wątpliwości tak naprawdę.
their time, pay their own plane tickets, and do so many things that it's just a really encouraging thing to see such a fine, willing spirit that could only exist among Jehovah's people.
Oczywiście, ponieważ żadna inna organizacja, czy sekta, czy korporacja nie stosuje takich form wymuszeń, szantażu emocjonalnego i wykorzystywania wolontariuszy bezpłatnie.
Volunteers have been organized into twenty-three different trades, which are managed from the field. Volunteers receive help with any questions, arrangements, or information about Bethel, as well as any Bethel training they may need. Over seven thousand interviews have already been conducted.
One of the first things that my middle
To, to dlatego nagrywałem ten filmik. Zobaczcie tą rodzinę. Jest to zarazem za, śmieszne, jak i godne pożałowania i smutne. Posłuchajcie dokładnie, co oni mówią.
son Jess said, and he's been wanting a cow for three years. We just got him one probably
Marzył o krowie i właśnie ją kupili i jakieś dwa tygodnie temu.
about two weeks ago. And the first thing that um, he said when he heard that Dad was asked to leave next month to go was that he'd be willing to sell his cow for Dad's plane ticket.
I musieliśmy sprzedać krowę, którą kupiliśmy niedawno, żeby tata mógł jechać i za darmo pracować dla siedmiu tych klaunów w Nowym Jorku, bo tego wymaga wszechwładny Bóg Jehowa. Biedna krowa, dwa tygodnie tylko pożyła. <laughs> Masakra.
So um, we're very excited about any opportunity like
Tak, Jehowa wymaga od was sprzedania krowy, wydania pieniędzy na bilet i, i jechanie, i charytatywnie pracowanie dla sekty korporacji.
this to serve Jehovah in this way, because we feel like that this building will stand into the
A to jest dobre, bo mam odczucie, że te obiekty przetrwają do nowego świata. Skoro ma być zniszczone wszystko w Armagedonie, to obiekt ten na pewno zostanie. On na pewno zostanie, przetrwa do nowego świata i wy w nowym świecie, kiedy już my wszyscy będziemy zgniłymi trupami, będziecie z niego korzystać. Następny filmik będzie o tym właśnie, jak to, jak to Jehowa zadbał o salę królestwa na Tajwanie podczas tsunami i one jakoś nie przetrwały do nowego świata. A ona tu będzie płakać, ta, ta biedna siostra, i rozżalać się, jak to, jak to jest wspaniałe, bo ona ma przeczucie, że to, te, ten budynek przetrwa do nowego świata. Patrzcie, jak, jak ci ludzie mają, mają zniewolone umysły w ogóle. To jest, to jest, <laughs> to jest prześmieszne.
new system, and, and it's a chance to have a, a part in something that is so special.
Udział w czymś wyjątkowym. No tak, no budujecie, budujecie wyjątkową posiadłość dla, dla kilku staruszków. No.
And so we're, we're pumped. I mean, we're ready for it. We have a cow for sale. <laughs>
Super! Krowa do sprzedania. Tym zakończę. Tytuł będzie Krowa do sprzedania. Zachęcam was, żebyście, żebyście przekazywali dalej te filmiki, bo nie, niech ludzie patrzą, jak, jak ktoś rozbiera całą ten, ten, tą audycję styczniową, ją rozbiera to na czynniki pierwsze, jak to jest wszystko głupie, jaka to jest propaganda. To tak samo jakbyśmy oglądali koreańskie wystąpienie Kim Jong-una czy Kim Jong-ina, gdzie tam wszyscy płaczą i zanoszą się, a z tyłu mają karabiny za plecami, ale wszyscy tak przeżywają i to jest to samo tutaj. To się niczym nie różni. Pozdrawiam serdecznie, część trzecia.